Ja sobie podlewam, a mąż mi czas umila. <laughs> Włączył w domu muzykę. Takie podlewanie może być, co nie? W chałupie to się wszystko trzęsie. Bo uwielbiamy słuchać muzyki. Wszystko pozamykane, okna, drzwi, a słychać jak nie wiem co. <laughs> Zaraz się sąsiedzi zlecą. Ale przynajmniej miło się podlewa. Co nie? Bas jak trochę dostanie. Dobra, chciałam wam tylko pokazać, jak miło można podlewać ogród, gdy mąż albo żona umila czas. <laughs> Trawa też już schnie, też trzeba podlać. Mam nadzieję, że mi nie cofną. Muzyka z radia leci. Chyba z radia. Pozdrawiam cię, moje kochanie. <laughs> Dobra. Cześć wam. <clears throat> Ja zmykam do mężusia, bo tęsknię.